Hmm. Także, yy, także widzowie, widzicie? Czekajcie chwilę, bo chcę to wyłączyć. O, zrobić tak, jak jest teraz. Yy, dobra, widzowie, zaczniemy. Zaczniemy od pierwszego. W obliczu wkraczania Armii Czerwonej na ziemię polskie, siły zbrojne usiłowały bezskutecznie przeprowadzić koncentrację sił około sześćdziesięciu pięciu tysięcy w celu wycofania się na zachód, co udało się jedynie Brygadzie Świętokrzyskiej, około siedemset osób w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Rozkazu komendanta okręgu piątego, piątej Kieleckiej, Kielecki, piątego Kieleckiego N S S Mirała, pseudonim Orgiel Miriński, Kordian w rejonie wsi Wronów, Mrogowice w powiecie opatowskim Kielecczyznie doszło do koncentracji kilku oddziałów partyzanckich, oddziały Władysława Krucińskiego, pseudonim Żbika, Stanisław Edmund Dachera, pseudonim Bob, Bob, na N N, pseudonim Ściuźbur, podchorąży Kazimierza Nowaka, pseudonim Łoś, Henryka Podcho-, Fugur Podchorskiego, pseudonim Step, który tymczasowo przebywał na terenie Kielecczyzny. Z nich trzy bataliony ziemi Kielecczyzny. Na czele osiemnastego sta-, y, czerwca stanął mm, major Eugeniusz Kenner, pseudonim Kazimierz Balcerowski. Z funkcją szefa sztabu objął R T M Antoni Starchewski, Staronowski, Leon dowództwa pseudonim. Ogólnie kompania została dowódcy partyzanckiej z wyjątkiem Sibiorek, który zastąpił Zdzisława. Jak i Nowina pułk, zaliczy, pułk liczył jako czterysta pięćdziesiąt do sześciuset ludzi. Prowadzono walkę zarówno z Niemcami, jakże z partyzantką. Po komunistycznym operowano z reguły z siłami jednak z kilku kompanii, współdziałano z czasami z miejscowymi. Oddziały A K sporadycznie B H C, B H w okresie od dwudziestego, od piętnastego do dwudziestego piątego y, pułk, y, lipca dowodził bezpośrednio, przybył na inspekcję z Warszawy komendanta głównego nasz pułkownik, podpułkownik Stanisław Niekonieczkow Kluczkowski, pseudonim Komicić, Komcić.
O przekrojeniu, przekroczeniu Armii y, Czerwonej Bogu przywódcy, Bogu przewódcy grupy Szanca, czyli politycznej nabudowy Szy z Warszawy do Częstochowy. Rozpoczęto wówczas realizację planu utworzonego trzeciego, w, utworzonego w trzech dużych zgrupowaniach, które następnie ewakuowałyby się na zachód. Na terenie wojska amerykańskie, brytyjskie. dziesiątego sierpnia przewodniczący Rady Politycznej na Zachód N Kazimierz Guziński wydał rozporządzenie. Utworzenie grupy operacyjnej w celu rejonie miejscowości Lasocin w kompanii dwieście czwartą kompanię podpułkownika N Sz dołączył do nich oddział majora Antoniego Szewskiego. Dąbrowski Bohun w sile siedemdziesięciu sześciu ludzi wcześniej siedmi skład, dwu, w skład dwieście czwartej kompanii wszedł do oddziału wywiadowczy komendant główny pod dowództwem podchorążego Wiktora Gostomskiego. Nałęcz. Przybywał także komendant okręgu kieleckiego w Kielcach. Kieleckiego. Major pseudonim Olgierd Miriński jedenastego sierpnia mocy jego rozkazu, w którym powoływał się na rozkaz komendanta głównego generała Tadeusza Jastrzębskiego, powołał, utworzono oficjalnie z tych oddziałów Brygadę Świętokrzyską.
Trudno jest wytrwać, gdy wszystko zdaje się stracone.
Lat
Trudno jest marzyć, gdy marzenia twoje depczą.
lat dwanaście. W siedemdziesiątym siódmym latach Sowiecka zaskoczyła wszystkich.
Trudno jest stać, gdy chcą cię rzucić na kolana.
Dzień dowództwo przekazuje takie.
Marzyć o słońcu, gdy wokoło strugi deszczu. Lecz przysięgaliśmy na orła.
Tu macie. Tu macie takie ciekawostki. Można sobie poczytać. Jeszcze, jeśli coś znajdę, to... No i to wszystko.